Siema moi drodzy, zaraz wam pokażę, że na naszym torze dzieje się tyle samo, co tam za mną w tle. Ale to jest właściwie tylko taki wstęp dograny do tego filmiku z prostego powodu. W najbliższą sobotę, czyli dwudziestego czwartego teraz od godziny dziewiątej będzie dokończenie prac remontowych na naszym torze, więc bardzo wszystkich ładnie proszę, tych co mogą, abyście przyszli i pomogli. Za co naprawdę z góry dzięki, jak wiecie. Wiecie co to znaczy. Kciuk. Dobra. To teraz wam pokażę, co się właściwie dzieje u nas na torze zaraz po przebudowie i zaraz jak przesechło. Siema arcyświry, jajce świrki, witam was, was, samozwańczy król R T R-u. Gdzie jesteśmy? A jesteśmy na torze. Posłuchajcie, deszcze przestały padać, lekko przesech, a już mamy pierwszych użytkowników i bardzo dobrze, bo aż serce się cieszy, że ktoś to używa i będzie was na pewno coraz więcej. A zaraz wam pokażę, kto przyszedł na tor. No to idziemy. A tutaj mamy Darka, to jest początkujący kierowca, nowicjusz, pierwszy raz na torze w życiu. Powiedz, jak ci się jeździ, bo widzę, że wziąłeś ten bardziej taki prosty model, ten spalinowy.
Tak.
Powiedz, jak to jest zacząć od takiego prostego modelu, jak potem widzisz swoją przesiadkę na elektryczny?
E, elektrycznym modelem zupełnie inaczej się jeździ, zwłaszcza w skali jeden do dziesięciu z napędem na, na tył.
Ale ty jesteś przecież nowicjusz, to jak ty to już wiesz?
E, my, no, my,
No dobra, Darek, Darek to jest doświadczony kierowca, niech trochę poopowiada.
co, jak, jak wszyscy modelarze nie możemy się doczekać już, kiedy w końcu wyschnie tor e, na dobre. Są tutaj troszeczkę kałuże, ale one przesychają. Tor jest fantastycznie zbudowany, ma bardzo dobrze wyprofilowane hopy, na których można na, palny, na pełnym palcu jechać, ile się da tylko. No i co? Wprawiać się i przyjeżdżać.
No to dobra, nie przeszkadzamy już Darkowi, niech dalej trenuje swoją spalinę, dzięki Darek. A teraz zobaczcie, tor.
Dziękuję bardzo.
Dwa dni sucho było i już nadaje się do jazdy. Mamy dzisiaj spalinę i slasha, czyli short course'a. Pamiętajcie, short course'y to najlepsze modele na początek. O i jedzie, pojechał Tragus. Powiem wam coś, nie przepadam za spalinami, ale lubię smród tych spalin. O, jedzie i Tragus. To są najfajniejsze pojazdy na świecie, Tragusy.
To był Tragus Darka. Posłuchajcie, a tutaj mamy Kamila. Z tego co wiem, Kamil od dwóch tygodni jeździ modelami. Dzisiaj pierwszy raz przyszedł na tor i w ogóle pisał mi też na Messengerze, że on nawet, posłuchajcie, ten chłopak, bierzcie z niego przykład, chodził na parking, ustawiał sobie jakieś przeszkody i jeździł. Opowiedz, jak to było, kiedy się zdecydowałeś na zakup modelu, jak to było?
No, najpierw przekopałem R C Majstra, Short Course Polska i tor łódzki i, wpa- i doszedłem do wniosku, że kupię sobie slasha cztery na cztery. Yy, No i pojechałem na mój pierwszy tor, czyli na parking. Yy, Wziąłem trochę gruzu wysypanego obok. Dzięki za ten gruz. Yy, <laughs> Rozłożyłem sobie yy, trzy, trzy yy, kamienie i robiłem ósemki. No super, naprawdę zabawa przednia.
Ja ci przerwę, posłuchajcie, posłuchajcie, on naprawdę bardzo dobrze robił. Kupił sobie model i chyba nawet posłuchał co niektórych i zaczął ćwiczyć, a nie jeździć jak to od, odstawiać głupawkę i dlatego na niego brawo. No i dobra, teraz przyszedłeś dzisiaj pierwszy raz na tor, to powiedz, pierwszy raz na tor, to powiedz, jaka jest różnica między takim robieniem ósemek.
No fajnie.
Przepraszam, ty jesteś wyższa, muszę trochę wyżej stanąć. Ja jestem wysoki, a ten to w ogóle normalnie. E, dobra, to powiedz, y, jaka jest różnica między jazdą tak na parkingu, a po torze?
No okazuje się, że myślałem, że ja już y, mogę startować w lidze jakiejś międzynarodowej, w ósemkach. Okazuje się, że przyjechałem tutaj i wstrzymam się jeszcze z ligą międzynarodową, bo tutaj mi trochę gorzej idzie jak te ósemki, ale, <laughs> ale tor jest, no, tor jest brawo, naprawdę, to jest niesamowite.
Ale powiem wam brawo dla...
Hopki normalnie slash lata w powietrzu.
Ej, posłuchajcie, to jest co, co zrobił Owca. Tor przebudował tak, że jest bardzo dobry dla początkujących. Zobacz, zobaczcie, jak się chłopak jarzy, zobaczcie. Do takiej miny to ja dawno nie widziałem. I posłuchajcie, no bierzcie z niego przykład, róbcie ósemki, przychodźcie na tor. No tor jest tak przebudowany, że no zobaczcie. Ja wam coś powiem, poprzednio mieliśmy o wiele trudniejszy tor i takich początkujących, tak się uśmiechających jak on, to, to nie widziałem. To jest pierwszy raz, kiedy widzę tak uśmiechającego się gościa. Dobra, teraz popatrzmy, jak jeździ slashem swoim. Gdzie jest ten slash? O, tam jest. A jeździ, jeździ. Słuchajcie, jemu nawet źle nie idzie, widzicie? Ja wam coś powiem, robienie ósemek na parkingu coś przyniosło, bo jakbyście tak pierwszy raz przyszli na tor, to gwarantuję wam, że na prostej to byście jechali jak dosłownie pijany zając. A tutaj widać już skutki tego, że tor jest naprawdę bardzo przyjazny. Tak jak owca go przebudował, bardzo przyjazny dla świeżynek, jak to się mówi. Zobacz, o, ale wywrotka też zawsze musi być. Ale jedzie dalej, najważniejsze. I w dodatku short course.
Więc jak widzicie, środa, grubo po siedemnastej, już prawie niedługo będzie osiemnasta i tory ledwo wysechł i już przychodzą pierwsi użytkownicy, a będzie ich coraz więcej, coraz więcej. Posłuchajcie, zapraszam Was serdecznie, wpadajcie, przynoście modele, a zabawa będzie taka.